Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy Was serdecznie w kolejnym, czwartym już dniu naszej nowenny przed uroczystością świętego Józefa. Przedstawmy Panu Bogu przez Jego wstawiennictwo nasze intencje, z jakimi trwamy na tej modlitwie. Oddajmy Bogu przez ręce świętego Józefa, patrona niezawodnego, wyjątkowego, któremu Bóg zaufał aż tak, że pod jego opiekę oddał swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Prośmy świętego Józefa za tych wszystkich, których kochamy. Jemu oddajmy wszystkie nasze troski, nasze trudy dnia codziennego. To wszystko, z czym się zmagamy. W chwili ciszy przedstawmy to wszystko w Bogu. Dzień czwarty. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Uwielbiajmy Boga za łaski udzielone świętemu Józefowi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pozdrawiamy Cię, święty Józefie, który z woli Bożej uczestniczyłeś w ubóstwie, w jakim Syn Jego chciał się narodzić i spędzić swe ziemskie życie. Błagamy Cię, uproś nam łaskę, abyśmy cenili nasze powołanie ponad wszelkie dobra materialne i abyśmy zrozumieli, że zaszczyt, jaki Bóg nam wyświadcza, przewyższa wszelkie wartości tej ziemi. Amen. Święty Józefie, miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Święty Józefie, wzorze pracujących, módl się za nami. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światłości patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzice, módl się za nami. Przeczysty stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami.
Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Odmówimy jeszcze wspólnie taką szczególną modlitwę do świętego Józefa, którą odmawiamy, którą modlimy się w naszym zgromadzeniu każdego dnia. Przy okazji podzielę się <laughs> taką wyjątkową też tradycją, jednocześnie zachęcając Was do składania swoich intencji w wiadomościach czy w komentarzach, gdyż w domu generalnym naszego zgromadzenia na Wilczej jest taka szczególna figura świętego Józefa. Stoi ona w oratorium, czyli w takiej części tylnej chóru. I siostry przez wiele lat, również teraz i sama też do tego się przyznaję, że składamy prośby napisane na kartkach pod stopami, czyli pod figurą świętego Józefa. W zaufaniu świętemu Józefowi, że wysłucha. Jest takim naprawdę szczególnym patronem. I wiele sióstr naprawdę wciąż wpycha <laughs> świętemu Józefowi pod stopy karteczki z intencjami. Także zachęcam do tego, abyście napisali swoje intencje, polecili je naszym modlitwom, napiszemy je na karteczkach i wsuniemy Józefowi pod stopy, a on będzie wiedział, co z tym zrobić. Więc jeszcze raz ze szczerego serca wzbudźmy intencje i oddajmy świętemu Józefowi cześć.
Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twojej Najświętszej Oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która łączyła Cię z niepokalaną dziewicą, Bogorodzicą, i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędu i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź łaskawie z pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś Dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy Twoją pomocą wsparci mogli żyć święcie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczne szczęście w niebie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, bardzo w imieniu wszystkich sióstr dziękuję Wam za trwanie razem z nami na tej modlitwie. Spoglądam na świętego Józefa, który stoi też przed Waszymi oczyma. Dzisiaj jakoś nie możemy złapać ostrości, ale myślę, że to tak sobie skojarzyłam w trakcie modlitwy, że jedną z cech świętego Józefa było to, by właśnie w tym braku ostrości w swoim życiu, kiedy nie wszystko było pewne, jasne i klarowne, on umiał zaufać i zawierzyć. Więc to też taka cecha warta uproszenia u niego. Polecamy się dalej Waszym intencjom, Waszym modlitwom. Prosimy Was o wsparcie też naszych sióstr westchnieniem, tych, które chorują, które cierpią z powodu koronawirusa. Ale polecajmy też wszystkich chorych i cierpiących, którzy są w szpitalach, którzy walczą o powrót do zdrowia. Pozdrawiam przy tym Ewę, która trwa razem z nami na modlitwie. Trzymamy za Ciebie mocno kciuki i pamiętamy o Tobie w modlitwie. I życzymy dużo sił. I pozdrawiam Was wszystkich, którzy borykacie się z trudem codzienności. Pamiętajmy o sobie wzajemnie w modlitwie. Dobrego sobotniego wieczoru i do jutra. Z Panem Bogiem.